Tak, tyle.
Siemaneczko, poznajecie tą maszynę? Tym właśnie się buja rodzinka w terenie. Siemaneczko. Przybyliśmy tu dokończyć oto piękne pole z tyłu. Fajnie tu ostatnio bo wychodziło, nie?
Tak.
Ale już jesteśmy po któryś raz z rzędu, więc może, może jeszcze coś do trzech razy sztuka, dokładnie.
Do trzech razy sztukę.
Więc nie ma co przeciągać. Zapraszamy na kopanko. Tu jest znów nasz towarzysz. Spodobało się mu?
Вообще классно.
No i otóż to. I lecimy. Tatko też pozdrawia. Do pierwszego dołeczka. Wracamy do młodego. Młody rzuca czapką. Ja nie wiem, co on tam znalazł. O! Ale młody. O! O! Ale urwał! Młody. Młody jak już utarga to. Ja mam kory. Kory mam wybite. No twoja radość, młody.
Офигеть.
Ja, ja cię kręcę.
Он еще в хорошем состоянии.
Piękny stan. Jeszcze podczyścimy. Troszkę podczyszczone. O młody. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Rozwalił system. Stan. Rewelacja. Kragen. Kragen. tysiąc osiemset sześćdziesiąty szósty. Przód, tył, rewelacja. W ogóle to wychodziły rzeczy w super stanie, nie?
No.
A to już pozamiatało. Młode. Szapoba młode. Jak? Ja widziałem, co młodym się dzieje.
Super.
Co znalazł. No mistrzostwo.
W takim pięknym stanie.
Młody może śmielutko już się pakować iść do domu.
No.
Brawo młody. Jak? Urwał, nie?
Ну, хотя бы не монетка. Я хочу выиграть.
No jeszcze nie, jeszcze się nie rozstrzygło, kto wygra pierwszy na pierwszego metru.
No. Młody. Szapoba. To mało powiedziane petarda. Młody chyba strzał życia młodego.
Bomba.
Pięknie, jeszcze raz młody. Żółwica. Żółwik? Czteropacha. Żółwica. Tak jest młody. Brawo.
Слава богу, что не монетка.
I teraz my mamy swojego fanta.
Хотели выиграть, выиграли.
Tak jest. Wygrali.
Монетка, только тут неразборчиво.
<laughs> Współczesna.
Что это?
Już zerkamy. Dwa grosze współczesne wygrały turniej. Dwa grosiki.
Pozdrawiamy dwa tysiące siódmy rocznik, który wygrał turniej, ale zwycięzca gdzieś jest tam z przodku. Ale on dzisiaj będzie kopał. Po takim medalu to on dzisiaj stąd nie zejdzie. A my co? My mamy
Хотели победить, победили, называется.
i dziękuję. Jest nasza pierwsza kopieczka. Lecimy dalej. Poszliśmy do lasku. O, przyszedł gość uszczęśliwiony pierwszym strzałem. Banan my już nie zejdzie chyba dzisiaj. I co tam jest?
Granat.
Granat? Ołowiany?
Tak.
Pokaż.
Strasznie ciężki.
Ciężki. Taki kawał.
Это граната?
<laughs> To nie granata.
Похоже.
Kacper opowiada głupoty.
Похоже.
Taki kawał ołowiu.
Тяжелый.
Zacny kawał ołowiu, tak?
Было интересно.
No.
<laughs> Можно мышцы качать.
O, młody znów. No. I co masz w sakwie? O, pokaż, pokaż, no mistrzostwo, no. Piękny jakiś prusaczek.
I tu jest napisane, to napisane dla zwycięzców wojny pruskiej, czy jakoś tak to było.
Brawo.
Это никто не случайно.
A młody dzisiaj będzie spał, tak? Z medalem.
Hmm.
Dobra. A my mamy kawał ołowiu i też jest fajnie, nie?
Файн.
No jasne, że tak.
Bęk też jest fajny.
Dobra. Kopiemy dalej. Młody znów się przyszedł pochwalić. Co tam młody masz?
Kostka do gry.
Kostka do gry.
Ale metalowa. Czy to jest dwa, to jest sześć.
Poczekaj, bo ja nic nie widzę.
Mhm. To jest albo cztery, albo pięć.
Na kolanko. Proszę. Hmm? No zgadza się. O, szósteczka. Młody kostkę dopadł do ołowianą do gry. Młody dzisiaj jakieś dziwne fanty. Oby tak dalej.
No oczywiście.
Kosteczka. Super.
Szósteczka.
Dzisiaj tak. Dzisiaj kopiesz na szóstkę, a my tak na razie na spokojnie, ale się dopiero rozkręcamy, nie?
Mhm.
Jasne, że tak.
Будем играть.
Chyba <laughs> jeszcze jedną musisz wykopać. Dobra. Młody. Powodzonka, bo dzisiaj masz dzień konia.
A mówiłaś, że coś mi nie idzie ostatnio.
<laughs> Dobra, hej, hej. I teraz Żenio na oko szuka, gdzie jest kopiejko.
Ты ее видишь?
Widzę. <laughs>
Это либо А.
A?
Все.
Jest kopie.
До меня дошло.
Strasznie zawleczki ładnie.
Jest kopiejeczka i co to?
Не видно.
Dwa grosze współczesne. O rany. Nie, no nie. Tam dwa grosze młody i te...
No.
<laughs> Dobra, daj.
Ale zniszczone teraz to.
Ну, хотя бы еще одна копеечка.
O, dobra, niech jest kopiejeczka, ale...
Так, еще чуть-чуть и дойдем до, до одного злотого.
Na tego, na polu się tego nie spodziewałem. No dobra, jest kopiejku, lecimy dalej. To jest zbierać z zawleczek, tak?
Też kiedyś zbierałem.
Dobra, lecimy dalej.
Hmm?
Zatrzymała się ekipa. Tu ekipa z wykrywaczami, a to...
<laughs> На глаз просто.
Tak jest. Na oko takiego lapsiora. Kacper, a my idziemy z wykrywaczami i nie widzimy. A tu na oczko taki piękny moniaczek, tak? Niech będzie moniaczek, kopiejka tam wpiszemy i będzie gitesik. Lecimy dalej, hej, hej.
Może, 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 dawaj.
No, młody dajesz.
Gdy pomoże, nie pomoże, to pomoże, może, może. A gdy nie pomoże, to pomoże, może las.
Weź. Brawo. <laughs> Za dykcję. A my tu mamy taki naramienniczek, tak? Kacper, z broni? Czy nie z broni?
Nie.
Tu się tu przykłada. Ale to raczej nie jest z broni, a obstawiam z wiertarki, takiej ręcznej. Przykładałeś i kręciłeś.
Nie. Jak to woli.
Jak to woli, nie? Lepsze było z broni, ale raczej, raczej to jest właśnie z tego.
Albo?
Z wiertareczki. Brawo, gumkę dołożymy i dobra. Żenia, czego szukasz? Złota?
М-м-м.
Złotych monet.
Okej.
Dobra, do następnego. Jak panowie zabawa? Dobrze. A my? Mamy tutaj o monetku, o. Ale ciężko coś na niej. Ale, ale. A jest. Prusaczek chyba. Tak jest, tak coś tu taki zarysik był. No jak najbardziej. Mamy prusaczka. Z tej strony chyba niestety nic nie będzie. Nie, coś się tam, coś, coś się dwój... O, wysycha. Dobra. Jeszcze go tu spróbuję delikatnie specjalnym płynem przetrzeć. Płyn użyty.
Za wiele nie dał. Ale jest dwójeczka, widać. Dobra, dobra. Chłopaki nie kopią dziuru. A tatuś się tu pobawi. Jeszcze chwilkę. Do następnego. O. Tylko zerknijcie. Kolejna. Kolejna monetka. O Jezus. Cesarstwo. O, piąteczka. Czekajcie, bo... O. Jest piątula. Z cesarstwa. O, ładnie widać. I tu mamy... Przetrzemy. Data do odczytania, ale troszkę przymazana teraz, nie będziemy czyścić. Jak coś się pokazało. Młodzi się bawią. A tatka se coś zaczął pomalutku kopieczki zwijać z cesarstwa. Dobra, do następnego. Żenia.
Гудзик.
Co to jest? Guzik?
Гудзик.
Guziczek, a co miała być? Kopiejka, nie? Ko Żenia tu przyleciał. Ja też myślałem, że będzie monetką. A jest guziczek. Więc tradycyjnie guziczki się pokazały. Takim pięknym akcentem. Chłopaki tam walczą. Dziurę chyba wykopali, że obydwaj wejdą. Tak? Duża dziura?
Ага.
Oho. Pójdziemy tam zaraz zerknąć, co oni tam wyfedrowali. A na razie lecimy dalej. Zerknijcie. Żenia tam próbuje odszyfrować.
Угу.
Cóż to będzie?
тысяча восемьсот двадцать третий монетка.
Ale ładna, ale ładny stan, nie? Ale piękna. Ale piękniunia. Wyostrz. Żenia ją tam chował przed nami, a ona... Przyjść, o, się tu fajnie słoneczko teraz. Ale piękny stan. Jeden fening, tysiąc osiemset dwudziesty ósmy. I z tyłu. No piękna. Naprawdę. Dawno takiej nie wykopali. Piękniutka. Ja nie wiem, czy w ogóle taką wykopałem w takim stanie. Piękna, Żenia, nie? Naprawdę super stan.
Да.
Тут все прям прочитать можно.
Jeszcze lepiej teraz widać.
Орел нарисован.
No, piękna wyszła. Tu wychodzą monetki, naprawdę rewelacyjne. Jak i wszystkie fanty. Dobra. Lecimy dalej. Żenia.
Гудзик в одном и том же месте, там, где мы нашли копеечку.
No, piękny. Chcieliśmy odchodzić w jednym dołeczku.
Że nie.
Jak żeście zrozumieli, że nie? Patrzcie, jaki guziczek piękny.
Спасибо.
I fenoleczek też. Obydwa fanciory, nie? Super.
Вообще шикарно.
No i młody jeszcze przyszedł z żelką. <laughs> Dziękuję bardzo chętnie. No super. Ale dołeczek. Dwa takie z jednego dołeczka.
No, bardzo ładne.
No. I koniec. Sprzęt powyłączany. Zerknijcie ze stanowiska. Chłopaki taki okop
Okopek.
wykopali. Okopek wykopali. Jeden tutaj siedzi, sprawca. Drugi tutaj, bo już się nie chciał okopać, swoje dzisiaj wykopał. No i co, szybkie podsumowanko. Troszkę monetek wyskoczyło. Nie będziemy wszystkich wyróżniać, ale na pewno fe... jeden fening jest naprawdę super stan.
Rzućmy kostką, tata.
Można... Tak jest, no zerknijcie. U nas taki stan petarda. A do tego oczywiście kwiatuszki w takim pięknym otoczeniu. Scenografia. Też oto ten pan tutaj przyczynił się do tego kwiatowego.
Rzućmy kostką, tata, patrz.
Rzućmy kostką, kostkę młody utargał i młody dzierżył swój fancior. I to jest na pewno fancior dnia
I miesiące.
i miesiąca.
I w ogóle moim życiu.
<laughs> O, jak się sypie. Naprawdę mistrzostwo.
<laughs> I w tym roku <laughs> jeszcze.
Taki piękny medal pruski. Za zwycięstwo? Co to było, młody?
To było, tu było za zwycięstwo, wojnę, wojny pruskie, a z tyłu było, to był chyba zaszczyt, że Bóg coś tam, nie pamiętam teraz.
Aha, dobra. Dobra. Spokojnie. Damy opis, ale naprawdę bomba. Razem resery mogą leżeć, bo naprawdę obydwa fanty. Zacny stan.
Patrz.
Jak się podobało? Strzelać łapki? Tak jest, łapki razem z kwiatami. Subskrypcje, wspomagać kawał.
Komentować.
Tak jest. Zapraszamy na następne odcinki z rodzinką w terenie. Pozdrowionki.